Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Ex Libris. Dawno nie było nowego nagrania, dlatego dzisiaj przychodzę z większą porcją książek. Są one bardzo różnorodne. Jest i literatura faktu, jest i typowe czytadełko, jest i powieść z dreszczykiem, ale jest także książka, która choć kierowana do czytelnika młodego, to skradnie serce niejednemu dorosłemu. Tak więc zapraszam. A zaczniemy od literatury faktu, czyli od Mireczka autorstwa Aleksandry Zbroi. To jest książka, która podejmuje niezwykle ważny i aktualny problem alkoholizmu. Z tym, że alkoholizm ten opisany został z perspektywy córki alkoholika, którą jest właśnie autorka Aleksandra Zbroja. Aleksandra Zbroja związana jest z redakcjami Wysokich Obcasów, z dużym formatem. Jest też współautorką ciekawej książki, która jest zapisem rozmów z mieszkankami mazowieckich wsi. Ta książka to próba uświadomienia, jak bardzo mieszkańcy metropolii ograniczeni są w postrzeganiu mieszkanek wsi. Tytułowy Mireczek to ojciec autorki i to jest książka, w której w niezwykle szczery, bolesny i prawdziwy sposób ukazane zostało dzieciństwo, ale też i dorosłość autorki zmagającej się z posiadaniem rodzica, a właściwie rodziców alkoholików. To jest taka relacja, w której nie ma zbytniej tkliwości, dramatyzmu. Jest to forma spowiedzi, wyrzucenia z siebie czegoś, co boli, dręczy i przez wiele lat, właściwie przez całe życie uprzykrza to życie. Aleksandra Zbroja podejmuje też próbę, właściwie pragnie dociec przyczyn alkoholizmu swojego ojca i tak stopniowo, krok po kroku odsłania zarówno swoje dzieciństwo, ale także dzieciństwo, dojrzewanie, środowisko, w którym dorastał jej ojciec. Ta książka dla wielu będzie miała wymiar terapeutyczny, bo ona pokazuje to, że z pewnych życiowych sytuacji, z takiego niesamowitego zakleszczenia, ogromnie traumatycznych chwil można wyjść zwycięską ręką i wcale nie musi się to życie kończyć obraniem podobnej ścieżki jak rodzice, tylko wyjście obronną ręką, tak jak uczyniła to Aleksandra Zbroja i przełożyła te swoje doświadczenia właśnie na tę jakże wartościową książkę. Autorka tej książki spotkała się z wieloma zarzutami zbytniego odsłaniania swojego życia, takich intymnych szczegółów i spraw rodzinnych.
i kolokwialnego tak zwanego prania brudów. Ja z tymi zarzutami się nie zgodzę, ponieważ ta książka jest tak szczera i tak prawdziwa, że analogie i pewne podobieństwa do swoich doświadczeń życiowych znajdzie tutaj naprawdę wiele osób. I to nie tylko dotyczy kwestii bycia dzieckiem alkoholików, dorastania w środowisku alkoholików, ale ogólnie relacji rodzinnych i tego, że nie zawsze to słowo tata czy mama brzmi dumnie w naszych ustach. Tę książkę czyta się z najwyższą uwagą, ale też i niepokojem. Jest to bardzo bolesna lektura, taka, po której trzeba zaczerpnąć nieco oddechu i sięgnąć po nieco lżejszą tematykę. Co też uczyniłam, sięgając po typowe, lekkie czytadło. Panie na zamku Jessiki Shattuck. To jest książka, która spędziła na mojej półce naprawdę długi czas, ale teraz znalazł się taki moment, kiedy wreszcie stwierdziłam, że spróbuję, zobaczę, co też ta książka zawiera. I okazało się, że choć początkowo nie planowałam tej książki omawiać, to jednak zmieniłam zdanie, bo to jest historia, fabuła, która opowiada, co prawda o II wojnie światowej, ale przedstawia jej taką nieco inną i mało znaną twarz. Mianowicie to jest historia kobiet z niemieckiego ruchu oporu. Są tutaj trzy bohaterki, to się rozgrywa w kręgach arystokratycznych, zresztą ten tytułowy zamek to jest arystokratyczna siedziba jednej z bohaterek. Ja po tę książkę sięgnęłam też dlatego, że autorka Jessica Shattuck poświęciła wiele lat, żeby napisać tę publikację. Bardzo solidnie się do tego przygotowała. Napisanie książki zajęło jej 7 lat, a to dlatego, że przez ten czas gromadziła materiał, gromadziła literaturę, ale przede wszystkim rozmawiała z osobami, które mogły wnieść znaczącą wiedzę i informacje, które później zostały w tej książce w jakiś sposób wykorzystane czy też opisane. Nie żałuję czasu spędzonego z tą książką, tak więc jeśli macie ochotę na fabułę, na beletrystykę, to jak najbardziej Panie na zamku polecam. Kolejna z książek, która znalazła się w moim jesiennym repertuarze lektur, to Siostry Daisy Johnson. Daisy Johnson to jest najmłodsza finalistka w historii Nagrody Bookera, z tym, że to nie za tę powieść, tylko za jej poprzednią. Ja wiele dobrego czytałam o tej książce, więc sama postanowiłam się przekonać, czy rzeczywiście tak jest. I szczerze powiedziawszy, No sama nie wiem, co o tej książce myśleć, bo no, zła nie jest, ale też i nie porywa jakoś specjalnie. Bohaterkami są oczywiście tytułowe siostry, z których jedna jest no, dosyć dziwna, taka skłonna do manipulacji, do okrucieństwa. Druga z sióstr jest z kolei bardziej taka uległa, łagodna. Ciekawą postacią jest ich matka, zmagająca się z osobistymi problemami, z problemami emocjonalnymi. Ta książka ciekawie się zaczyna. Otóż matka i dziewczynki uciekają samochodem z miejscowości, w której mieszkają, gdyż tam wydarzyło się coś tragicznego, coś bardzo dziwnego. Uciekają do oddalonej gdzieś tam szereg kilometrów miejscowości, do domu na uboczu, który jest właściwie ruiną, w środku bardzo zniszczony, ale one mimo tego się tam właśnie osiedlają. No i przez cały czas próbujemy dociec, dlaczego tak się stało. Oczywiście wyjaśnienie tej historii znajduje się na końcu tej książki. Chociaż ma ona znamiona thrillera, takiej historii może troszkę z dreszczykiem, no na mnie nie wywarła jakiegoś większego wrażenia, także jeśli jej Państwo nie przeczytają, to niewiele stracicie. I wreszcie Chłopiec znikąd, Katherine Marsh. Przepiękna, ogromnie wartościowa książka, która, tak jak wspomniałam na początku, jest napisana z myślą o młodym czytelniku, czytelniku młodzieżowym, ale ta książka kradnie serce również czytelnikowi dorosłemu. W dużym skrócie, książka opowiada historię dwóch chłopców, rówieśników. Max zaryzykował bardzo wiele, właściwie wszystko w swoim życiu, aby pomóc swojemu koledze, który jest uciekinierem wojennym i ukrywa się w piwnicy Maxa domu. Między chłopcami wywiązuje się piękna relacja, relacja przyjaźni, wielkiego przywiązania. A jedyne, co może stanąć na przeszkodzie tej relacji, to zadenuncjowanie przez sąsiadów. Brzmi znajomo, prawda? Ale proszę Państwa, to nie jest książka, która rozgrywa się w czasach II wojny światowej, tylko to jest książka, która dzieje się tu i teraz, współcześnie. Ukrywający się chłopiec to 14-letni Ahmed, który wraz z ojcem ucieka z Aleppo, zbombardowanego Aleppo, w którym zginęła cała niemalże jego rodzina. Zginęła mama, rodzeństwo, dziadkowie. Ahmed ucieka z ojcem i tę książkę rozpoczyna rozdzierająca scena Tego, jak u wybrzeży Grecji w przepełnionych, zdezelowanych łodziach dochodzi do katastrofy, do nieszczęścia i ów chłopiec traci jedyną już bliską osobę, która mu pozostała, czyli właśnie ojca. W ostatniej chwili ojciec podarowuje mu zegarek i to jest jedyna pamiątka po bliskich osobach. W wyniku rozmaitych zbiegów okoliczności Ahmed trafia do obozu przejściowego dla uchodźców w Brukseli, z którego niestety musi uciekać i trafia właśnie do pewnego domu w brukselskiej zamożnej dzielnicy, do którego właśnie sprowadziła się amerykańska rodzina z dwojgiem dzieci. Tajemnicę ukrywającego się Ahmeda odkrywa pewnego dnia jego rówieśnik Max, który w losach chłopca dostrzega analogię do patrona ulicy, przy której aktualnie mieszka, czyli bohatera ruchu oporu, który w czasie II wojny światowej w tym samym domu ukrywał żydowskiego chłopca. Ileż ta książka prowokuje tematów do dyskusji. Począwszy od kryzysu imigranckiego w Europie, poprzez pewne wartości, które w wyniku trudnego, codziennego życia ulegają gdzieś tam zatraceniu. Chodzi o przyjaźń, o przywiązanie, o niezwykłe oddanie. I to są takie wartości, które świadczą o naszym człowieczeństwu i o które należy dbać. I Max staje się tutaj bohaterem, choć sam jest dzieckiem, zaryzykował wszystko, aby pomóc swojemu rówieśnikowi, koledze, którego właściwie pomimo ogromu tragedii, która go spotkała, on marzył tylko o jednym, by kontynuować naukę w szkole. Proszę Państwa, ta powieść porusza najczulsze struny. I choć mój głos nie będzie miał tu pewnie najmniejszego znaczenia w tym takim skostniałym betonie edukacyjnym, który aktualnie mamy w Polsce, to uważam, że takie książki powinny stać się lekturami obowiązkowymi naszych dzieci w miejsce tych wszystkich zmurszałych i niezrozumiałych nowel i opowiadań, z którymi na co dzień mają do czynienia nasze dzieci, a które zwyczajnie oddalają je i zniechęcają do czytania. Tak więc mam nadzieję, że z przedstawionych w tym odcinku propozycji znajdą Państwo coś dla siebie. Jest to literatura różnorodna, także myślę, że dla każdego znajdzie się jakaś odpowiednia rekomendacja, do czego bardzo zachęcam i zapraszam oczywiście do śledzenia kolejnych odcinków na kanale Ex Libris. Dziękuję za uwagę.